Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Prosto o Inwestowaniu. Dziś rejty, czyli inwestycja w nieruchomości za pośrednictwem giełdy i papierów wartościowych. Oczywiście rynek amerykański. O tym, czym są rejty i jak to wszystko się kręci, nie będę dziś opowiadał, natomiast skupię się na bieżącym otoczeniu makroekonomicznym, wycenie rejtów oraz potencjalnym zysku, na jaki możemy liczyć, jeżeli wszystko się uda z inwestycji w tę klasę aktywów. Kilka słów na temat sektorów, na jakie ja zwracam obecnie uwagę, oraz następnie spośród kilkunastu rejtów, które do tej pory analizowałem na łamach tego kanału, postaram się, obserwując wskaźniki, wyłuskać kilka, które wyglądają po prostu dobrze w chwili obecnej i nie budzą zastrzeżeń. Następnie chciałbym przejść do tego, jak świat zmienia rewolucja sztucznej inteligencji, ponieważ inwestycja w nieruchomości z założenia ma charakter długoterminowy, opiera się na przepływach pieniężnych, relacji długu w stosunku do potencjalnych korzyści z najmu. Musimy oszacować więc tak naprawdę, jaka będzie przyszłość i jak ten świat będzie się zmieniał. Na sam koniec chciałbym krótko podsumować to wszystko, określić mój pogląd na temat inwestycji w rejty z perspektywy dzisiejszych wycen. Zanim zacznę, chciałbym przypomnieć, że ja inwestuję amatorsko, nie jestem inwestorem profesjonalnym, a ten film nie stanowi porady inwestycyjnej. Prezentuję tutaj jedynie moje poglądy. Pamiętajcie, by kupując jakieś akcje czy papiery wartościowe, przeprowadzić dokładną analizę, ponieważ ryzykujecie własnymi środkami. Partnerem kanału Prosto o Inwestowaniu jest polski broker XTB, z usług którego korzystam, inwestując na rynku polskim i amerykańskim. Jest to bardzo korzystne ze względu na zerowe prowizje do obrotu 100 000 euro miesięcznie. W ostatnim czasie XTB poszerzyło swoją ofertę o konta IKZE. Jeżeli chcielibyście z tej oferty skorzystać, do czego zachęcam, linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Przejdźmy teraz do rejtów i do tego, jak wygląda rynek amerykański, jeżeli chodzi o tę klasę aktywów. Zacznijmy może dosłownie w dwóch słowach o informacjach takich bardzo fundamentalnych, z myślą o nowych widzach oraz o osobach, które w rejty do tej pory jeszcze nie inwestowały. Kondycja i wycena rejtu zależy bardzo pośrednio od inflacji, którą rząd stara się utrzymywać na poziomie dobrym dla funkcjonowania gospodarki. Robi to za pomocą stóp procentowych, które bezpośrednio wpływają na wysokość raty kredytowej którą musi zapłacić reit. Więc wycena i kondycja REIT-u zależy tak naprawdę od balansu pomiędzy wysokością tego zobowiązania a ilością środków, jakie reit jest w stanie pobrać od klienta za wynajmowaną powierzchnię. Zależy to oczywiście także wszystko od wyceny nieruchomości na rynku oraz bieżącej sytuacji pomiędzy REIT-em a najemcą, kto tutaj dyktuje tak naprawdę warunki, czy to REIT-y muszą starać się o klienta, czy jest odwrotnie. Wszystko zależy oczywiście także od tego, jak funkcjonuje gospodarka oraz od otoczenia makroekonomicznego, a to w przypadku rynku amerykańskiego w ostatnim czasie dla REIT-ów nie jest najlepsze. Stopy procentowe są dosyć wysoko, mówi się o cyklu obniżek stóp procentowych, natomiast nie ma być on już tak dynamiczny, jak zakładało się to pół roku temu. W teorii dwie najniższe obniżki po 0,25% w 2025 roku oraz ewentualnie jeszcze 1% w dół w roku następnym. Należy pamiętać tutaj przy okazji inwestycji w REIT-y, że tych zmiennych jest naprawdę sporo, a ostateczną z nich jest fakt, że REIT-y to oczywiście papiery wartościowe notowane na rynku i te podlegają kaprysom inwestorów, tutaj nastrojowi, jaki ma miejsce na rynku. W ostatnim czasie mieliśmy informację o tym, że podatek od dywidend z podmiotów amerykańskich zostanie podniesiony i prawdę powiedziawszy, myślałem, że zatrzęsie to wyceną REIT-ów, tak się jednak nie stało, te okazały się być odpornymi. Co jeszcze? Na tym slajdzie widzimy wykres indeksu REIT-ów ze strony MSCI, REIT-ów oczywiście z rynku amerykańskiego oraz dysproporcja, jaka powstała na tle szerokiego rynku amerykańskiego. Tutaj podmioty wszelakie, spółki małe, jak i te o dużej kapitalizacji, generalnie wszystko, w co mogliśmy zainwestować. I ta dysproporcja jest w chwili obecnej naprawdę spora. Spółki technologiczne, które bardzo mocno pociągnęły indeksy amerykańskie w górę, tutaj stanowią o ich wycenie. Ja zakładam, że w takim naprawdę długim terminie może dojść tutaj do pewnego zrównoważenia. Tylko w jaki sposób? Czy otoczenie wokół REIT-ów poprawi się na tyle, by ich wyceny wzrosły, czy będziemy mieli rozwiązanie tutaj w pewnym momencie recesyjne i na recesji oczywiście najbardziej powinna ucierpieć technologia.
i indeksy polecą po prostu w dół, pociągnięte właśnie spadkami na spółkach technologicznych i tutaj ta dysproporcja nieco się zrównoważy. Tego nie wiem, to jest dla mnie wróżenie z fusów. Ja staram się skupić w chwili obecnej na potencjale inwestycji w rejty. A ten dla inwestora z Polski w ostatnim czasie stał się nieco wyższy, a to za sprawą oczywiście niższych wycen poszczególnych walorów. Mam na myśli tutaj oczywiście o notowaniach rejtów na rynku amerykańskim. Co za tym idzie? Stopy dywidendy nominalne poszły w górę, to ile rejty płacą na tle notowań walorów. Dodatkowo dolar wyceniany w chwili obecnej po 3,65 zł. To sprawia, że za złotówkę możemy nabyć więcej udziałów i partycypować tak naprawdę w wyższej nominalnie dywidendzie. I w perspektywie dłuższego czasu możemy z jednej strony zyskać na wycenie rejtów, ale i także zyskać na różnicy kursu tutaj złotówki i dolara amerykańskiego. Dlaczego w ogóle zainteresowałem się sektorem rejtów? Oczywiście perspektywa poprawy tego otoczenia to jedna strona, natomiast druga to zabezpieczenie portfela, który w drugim kwartale tego roku notował bardzo pokaźne zwyżki, tutaj z poziomu około 70 tysięcy dolarów w wycenie do przeszło 100 w chwili obecnej. Co za tym idzie, na niektórych spółkach decydowałem się realizować zyski. W chwili obecnej poziom gotówki to ponad 20%. Na początku tego roku miałem taką wizję, by wzbogacić nieco swój portfel inwestycyjny, gdy indeksy będą notowały nowe szczyty, o spółki generujące przepływ pieniężny właśnie tytułem dywidend i rejty, przynajmniej teoretycznie wydawały mi się do tego bardzo dobre. Z jednej strony nieco instrumenty takie bardziej pasywne, z drugiej strony generujące wysoką dywidendę. Ja za tą dywidendę chciałem nabywać takie bardziej perspektywiczne, młodziutkie, nowe biznesy, jakie znalazłem na rynku. Tak się jednak nie stało. Poszedłem w kierunku spółek wzrostowych, a co za tym idzie, dywidendy w moim portfelu są znikome. Nawet w takim dobrym miesiącu, jakim był czerwiec, gdy spółki były hojne, jeżeli chodzi o dzielenie się zyskiem z akcjonariuszami, okazało się, że dywidenda to lekko ponad 30% jedynie, a chciałbym w dłuższym horyzoncie czasowym osiągnąć nieco wyższy wynik pod tym kątem, by czuć, że ten portfel pozwala sam się budować. Z jednej strony jest to nieco złudne, ponieważ inwestując w spółki wzrostowe udało mi się nadgonić zdecydowanie mocniej ten wynik, niż uzyskałbym to za pomocą dywidend. Chciałbym jeszcze wrócić na chwilę do wykresu pokazywanego wcześniej.
I tu tutaj stopy zwrotu z tych dwóch indeksów w poszczególnych latach MSCI US REIT. Widzimy, że w poszczególnych latach odbiega poziomem wzrostów od indeksu MSCI US EMI, czyli tego szerokiego rynku. Co mamy w chwili obecnej? Stopę dywidendy z indeksu REIT-ów na poziomie ponad 4% i wycenę tutaj za pośrednictwem wskaźnika ceny do zysku prawie 41, co się okazuje wyższego niż dla szerokiego rynku, no ale pamiętajmy, że REIT-y powinno się wyceniać za pomocą wskaźnika price to FFO lub price to AFFO. A oto już podział sektorowy indeksu od MSCI. Widzimy, że największe pozycje, około 17%, zajmują REIT-y z sektora komercyjnego i healthcare, na trzecim miejscu sektor przemysłowy i na czwartym data center. To już ponad połowa całości tego indeksu. Które sektory wydają mi się ciekawe pod kątem inwestycyjnym? Uważam, że ciekawe może być healthcare ze względu na starzejące się społeczeństwo, industrial i tutaj REIT-y przemysłowe, natomiast szukałbym bardziej logistyki ze względu na szybki rozwój e-commerce. Kolejnym pomysłem jest oczywiście data center. Tutaj AI powoduje, że te dwa REIT-y Equinix i Digital Realty, one dyktują tak naprawdę warunki najmu. Self-storage, te małe, mało powierzchniowe magazyny. Myślę, że społeczeństwo tutaj przyzwyczaiło się po prostu do tego rozwiązania i myślę, że warto tutaj inwestować. Oraz oczywiście nieruchomości mieszkaniowe, natomiast wybierałbym REIT-y, które z jakiegoś powodu są po prostu okazyjnie wycenione. Jeżeli chodzi o 10 największych REIT-ów, stanowią one 51% tutaj udziału w całym indeksie. Większość z nich przeanalizujemy sobie w tabelce, którą pokażę za chwilę. A oto już kilkanaście REIT-ów, które są dosyć popularne wśród inwestorów, które analizowałem do tej pory na łamach tego kanału w przeszłości. To wszystko posegregowane ze względu na kapitalizację i największe REIT-y powyżej 100 miliardów kapitalizacji to Prologis, American Tower Corporation i Welltower. Obok wskaźnik Price to FFO i widzimy, że przybiera on bardzo różną wartość od 8 w przypadku Alexandria Real Estate po 31 dla Welltower. Ciężko nam ocenić za pomocą tego wskaźnika, który reit wydaje się być wyceniony tanio, a który drogo i co stoi za około trzykrotnie wyższą wyceną chociażby Welltower. Natomiast jeżeli posegregujemy sobie to wszystko na sektory, widzimy, że te wskaźniki nieco bardziej się uśredniają. Oczywiście niektóre sektory wyceniane są drożej, niektóre taniej. Ja ze względu na niską kapitalizację odrzuciłem do dalszej analizy American Assets Trust, tutaj tylko 2 miliardy kapitalizacji. Uważam, że reit po prostu za mały, by go analizować. Natomiast dzięki takiemu podziałowi mamy już całkiem zdywersyfikowaną ekspozycję na rynek REIT-u i tak reprezentantami wież i telekomunikacji są American Tower Corporation i Crown Castle. Mamy ekspozycję na magazyny małopowierzchniowe Extra Space Storage, tutaj taki reit, trzy REIT-y o charakterze przemysłowym, magazynowym, logistycznym i tutaj Prologis, Rexford i Stack Industrial. Welltower to oczywiście sektor opieki zdrowotnej. Następnie trzy REIT-y takie nieco bardziej zdywersyfikowane, Realty Income, agreerealty i nnn. WP Carey także tutaj w tym zestawieniu, w tej grupie, natomiast to jest reit nieco bardziej przemysłowy wśród tych zdywersyfikowanych. Następnie trzy REIT-y, które uznałem za ciekawsze, będące takimi bardziej niszowymi. Vici Properties, tutaj ekspozycja na kasyna i obiekty zajmujące się rozrywką. Alexandria Real Estate, oczywiście tutaj kampusy, laboratoria i rozwój nauk przyrodniczych i Mid American Apartments, tutaj reit mieszkaniowy. Natomiast ekspozycję na centra danych mielibyśmy za pośrednictwem Eqinix i Digital Realty. Przejdźmy dalej. Interesuje nas oczywiście dywidenda w przypadku inwestycji w REIT-y. Chcielibyśmy, by była ona konsekwentnie podnoszona i tak naprawdę zawiodły tutaj w tym wypadku trzy REIT-y: Crown Castle, WP Carey i Digital Realty. Ja osobiście nie chciałbym przeżywać takiego scenariusza. Mamy tutaj aktualne wskaźniki, stopę dywidendy, kilka REIT-ów, które słabo się po prostu rozwija, słabo podnosi tę dywidendę, natomiast jest ona wysokiej wartości. Tutaj wysoki przepływ pieniężny generowany do portfela. Są i takie, które dywidendę nominalnie płacą niewysoką, natomiast możemy liczyć na zdecydowanie wyższy wzrost tej dywidendy. Ja osobiście skłaniam się ku uśrednieniu tych wartości, aby ta dywidenda była już odczuwalna i podnoszona jeszcze w dosyć wysokim tempie. Jeżeli jesteśmy już przy wzroście dywidendy, tutaj warto zwrócić uwagę na tę rubrykę. Średni wzrost za ostatnie 5 lat i zawiódł tutaj moim zdaniem Stack Industrial, którego wzrost wynosi niecały 1%. Także mizerny wynik dla NNN, natomiast to jest taki czołg, jeżeli chodzi o REITy. REIT bardzo konsekwentnie wypłaca dywidendę wysoką nominalnie, podnosi ją co prawda bardzo powoli, natomiast jest ona dosyć bezpieczna i wysoka. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo wypłaty dywidendy, tutaj wskaźnik payout ratio i uważam, że tutaj większość REIT-ów w dosyć bezpiecznych poziomach, natomiast 120% w wypadku Crown Castle dla mnie dyskwalifikuje ten REIT po prostu do inwestycji czy dalszej analizy. Im mniej, tym lepiej. Wiadomo, jeżeli więcej środków zostanie w rejcie po wypłacie dywidendy, tym ten REIT może przeznaczać więcej środków na rozwój swojego portfolio, a jak wiemy, w wypadku podmiotu, który posiada tysiące nieruchomości, tak naprawdę co kwartał może dokładać kolejne. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo takiego REIT-u, zwróciłbym także uwagę oczywiście na wskaźniki zadłużenia, tutaj debt to equity. Tutaj wyniki bardzo różne, zależne od sektora, w jakim działa REIT. Wiadomo, że w przypadku American Tower Corporation te wieże nie są nominalnie, fizycznie wiele warte. Ziemi ten REIT także niewiele posiada. Nie znaczy to, że nie potrafi generować środków dla inwestorów. Natomiast w przypadku NNN i WP Carey te parametry dosyć wysokie, dlatego tymi REITami raczej nie chciałbym zajmować się dalej. Następnie mamy Interest Coverage Ratio, czyli pokrycie raty kredytowej, ile razy więcej środków REIT otrzymuje w stosunku do raty, jaką musi zapłacić. I widzimy, że tutaj w najlepszej kondycji jest w chwili obecnej Eqinix. Dosyć wysokie poziomy dla Vici Properties czy Prologis oraz American Tower Corporation. Jeżeli chodzi o upside, jaki w tej chwili REITy posiadają, analitycy tutaj akurat ze strony Stock Analysis jednogłośnie w zasadzie do REITów wszystkie REITy, które znalazły się w tym zestawieniu, przecenione w chwili obecnej, niektóre mniej, niektóre bardziej. W przypadku Alexandria Real Estate tutaj upside prawie 50%, natomiast większość REITów przecenionych w okolicach około 10%. Na co jeszcze zwróciłbym uwagę przy okazji tego slajdu? Tutaj trzy rubryki: wzrost za ostatni rok, 5 i 10 lat. Na ile możemy liczyć w przypadku inwestycji w REITy? Tutaj ta ostatnia kolumna, zwrot z 10 lat, średnio około 200-250%. Czy to dużo, czy mało, pozostawiam już do indywidualnej oceny. Niektóre REITy tutaj, jeżeli chodzi o ten parametr, mogą zaniżać swój wynik ze względu na ostatnie spadki. Tutaj przypadek Alexandria Real Estate. Ta przecena w ostatnim czasie przy całkiem niezłych wskaźnikach może oczywiście stanowić potencjalnie niezłą okazję inwestycyjną. To, czego ja chciałbym uniknąć, to inwestycja w reit, którego notowania stoją, a wynik mojej inwestycji zależy tak naprawdę od otrzymywanej dywidendy. Myślę, że są bezpieczniejsze klasy aktywów, by tego typu sytuacje sobie zapewnić. Zestawmy sobie teraz rejty, które przeszły to sito i mamy American Tower Corporation, Extra Space Storage, Prologis i Rexford Realty Income, agreerealty, Mid American Apartments, Alexandria Real Estate, Vici Properties i Equinix. Myślę, że stworzenie sobie takiego prywatnego portfela REIT-ów, małego ETF-u byłoby całkiem niezłym pomysłem, gdyby miał się on składać właśnie z tych 10 REIT-ów. Daje to nam wszystko ekspozycję na papiery wartościowe, uważam, całkiem bezpieczne, niezłej jakości, zapewniającej wzrost zarówno REIT-u, jak i dywidendy. Tutaj skala przeceny może niezbyt wysoka. Rozliczenie dywidend wymaga oczywiście czasu i może nie jest optymalne z punktu widzenia podatkowego. Natomiast pamiętajmy też o jednej rzeczy. Co miesiąc mamy możliwość reinwestycji naszej dywidendy tam, gdzie widzimy najlepszą okazję inwestycyjną. Właśnie jeden z tych rejtów, który uległ w ostatnim czasie najwyższej przecenie i to daje nam nieznaczną przewagę w stosunku właśnie do inwestycji za pośrednictwem ETF-ów. Które rejty wydają mi się być dziś atrakcyjnie wycenione, jeżeli chodzi o notowania? Pierwszy, na jaki zwróciłbym uwagę, to American Tower Corporation, obecne $220. Z punktu widzenia takiego krótkoterminowego może nie wydawać się atrakcyjnie. Poczekałbym tutaj na zejście w okolice $200. Myślę, że jest spora szansa, by taka sytuacja miała miejsce. Natomiast to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to aktywa tego przedsiębiorstwa, które utrzymują się w ostatnich latach na podobnym poziomie, natomiast reit bardzo mocno pracuje nad tym, by ograniczyć swoje zadłużenie. Drugim REIT-em, na który zwróciłbym uwagę, jest Rexford Industrial, ze względu po prostu na spadek kursu tego REIT-u. W takim ujęciu bardzo długoterminowym widzimy tutaj załamanie na tym kursie. Natomiast moim zdaniem Rexford jest całkiem ciekawym podmiotem posiadającym nieruchomości na zachodnim wybrzeżu. Tam to wszystko funkcjonuje. Rexford tam już generalnie jest obecny, działa. Jeżeli Widzieliśmy to wszystko na wskaźnikach, funkcjonuje całkiem przyzwoicie i myślę, że skala przeceny tutaj w pewnym momencie powinna się skończyć. Trzecim REIT-em, na który zwróciłbym uwagę ze względu na wycenę, jest Vici Properties. Tutaj od kilku lat taki trend boczny i w tej chwili reit podchodzi do tych maksymalnych poziomów, do tego górnego ograniczenia i myślę, że jeżeli to wszystko zostanie wybite, a tutaj sygnałem do tego będzie oczywiście poprawienie sytuacji makroekonomicznej i obniżki stóp procentowych, myślę, że tutaj ten wykres może pójść dalej w górę. Czwartym podmiotem ciekawym dla mnie wydaje mi się Eqinix, który doświadcza w ostatnim czasie dosyć mocnych zmian na kursie. To jest efekt oczywiście wysokich inwestycji, wysokiego capexu w tym przedsiębiorstwie. Eqinix musi walczyć po prostu, by rozwijać swoje portfolio. Tutaj zapotrzebowanie na rynku centrów danych jest w tej chwili ogromne i jest to lider, jeden z liderów tej branży. Eqinix chce tutaj zagarnąć jak największą część tego rynku i musi w tym kierunku po prostu mocno inwestować. Dlatego takie przeceny w dłuższym terminie mogą stanowić potencjalnie niezłą okazję inwestycyjną. Jeżeli chodzi o ten reit, tutaj dywidendy, jak wspomniałem wcześniej, niewielkie, natomiast wzrost wartości tego przedsiębiorstwa istotnie zauważalny. To tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na inne publikacje. Kliknijcie klawisz subskrypcji, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.